Nas.
Sami zapomnieli, jak byli uczniami.
Gnębią nas.
Rzadko się uśmiechają.
Nie znają się na żartach.
Za dużo zadają.
Kochani, proszę o ciszę. Proponuję naszą dyskusję ukierunkować. W przeciwnym razie będziemy tu siedzieć do wieczora. Przypominam, że każdy nauczyciel według uczniowskiego systemu oceniania maksymalnie może zdobyć 50 punktów. Proszę to zaprotokołować. Przegląd rozpoczniemy od matematyczek.
Uważam, że nasze matematyczki całkiem dobrze liczą, a w rzeczywistości nie potrafią zastosować teorii w praktyce. Pracują za tak marne grosze. Czy teoria mija się z praktyką?
Ale nam się za to jedynki stawia. Proponuję 20 punktów.
Nie zgadzam się. Moja propozycja to 15.
Zarządzam głosowanie. Kto jest za 20 punktami? A kto za 15? Kto się wstrzymał od głosu? Proszę to zaprotokołować. Większością głosów przyznajemy matematyczkom 15 punktów. Przypominam o prawidłowej pisowni słowa punktów. Chyba was czegoś nauczyły te polonistki.
Polonistki to takie nieżyciowe kobiety. Myślą, że człowiek ma czas na czytanie lektur, naukę wierszy, wypracowania.
Proponuję 16 punktów. Nie są tak uciążliwe jak te matematyki.
A anglistki?
Po 18 punktów. Może pomogą dostać pracę w Anglii.
Przechodzimy do przyrody. Słucham propozycji.
Proponuję 20 punktów. Choć przedmiot żywy, ale mało obcowania z przyrodą. Ciągle w klasie, a gdzie łono natury?
Przechodzimy teraz do historyków i historii, która
Ciągle się powtarza. Wymyśliliby coś nowego.
Ale historycy nie zadają tyle co inni. Proponuję 20 punktów.
Teraz przedmioty artystyczne.
To wspaniałe osoby. Dać im po 30 punktów. Mój tata mówi, że prawdziwa sztuka to nasza plastyczka. Nie wiem, co miał na myśli.
Wszystkim WF-istom proponuję po 35 punktów. Jako jedyni w tej szkole nic nie zadają do domu.
Jaką macie propozycję dla pań od edukacji wczesnoszkolnej oraz pani ze świetlicy?
Moja propozycja to 40 punktów. Są niezastąpione i kochane. Przytulają nas jak mamy.
Została nam jeszcze jedna grupa nauczycieli. Emeryci. Proponuję 50 punktów.
Choć ich dobrze nie znamy, to 50 punktów popieramy. Znali ich nasi rodzice, gdy uczyli jak błyskawice. A teraz cóż im zostało? Na chleb mało ostało. Tak się starali, krzyczeli, by teraz na życie nie mieli.